Tomasz Iwan z ukochana ekscytuje się spotkaniem z Williamem, to był zaszczyt móc uscisnac dlon, wideo. Choc Tomasz Iwan i Karolina Wozniak spotykaja się już od dobrych kilku lat, nieczęsto widywani sa na salonach. Okazjonalnie udaje im się brylować za to na ekstrawaganckich wernisazach, gdzie moga poszczycić się swoim zamilowaniem do sztuk pieknych. Nic wiec dziwnego, że kiedy do Polski zawital jeden ze sławnych brytyjskich milosników sztuki, książę William, były piłkarz oraz ex-partnerka Przemysława Salety zapragnęli się z nim spotkać. Wszystko to udało się dzięki wizycie Royalsa w warszawskiej hali Koszyki, gdzie ukochana Iwana posiada swoja własna galerię sztuki. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Całe spotkanie zostało oczywiście udokumentowane przez parę w sieci. Pochwalili się nawet, czego dotyczyła ich rozmowa z następca brytyjskiego tronu i bratem tego drugiego w jednym. To był zaszczyt móc uscisnąć dłoń i poznać osobiście Prince and Princess of Wales. Small talk na temat sztuki oraz piłki nożnej z księciem Williamem to naprawdę coś, czytamy pod zaprezentowanym fanom wideo. Po raz kolejny jestem dumna z tego, że Kawaj Gallery mieści się w hala Koszyki, które wybrano na tę wyjątkową okoliczność, jaka było spotkanie Prince and Princess of Wales z ukraińskimi uchodźcami, pisała Karolina. Książę William niespodziewanie przybył do Polski, aby spotkać się ze stacjonującymi w Rzeszowie brytyjskimi żołnierzami. Oprócz tego, będąc w Warszawie, spotkał się również z Andrzejem Duda czy Rafałem Trzaskowskim. Zjadł kanapkę w knajpie dla społeczności LGBTQ+ i dopełnił wielu innych obowiązków.